Po prostu mama za mną tęskni, okej? Po prostu...
Uszaty bez kasy. Dwa złote. Zapraszam.
Pro, proszę wysyłajcie challenge. Proszę wysyłajcie mordki challenge. Robimy konie kolejne challenge. Proszę was, róbmy kolejne challenge. Wysyłajcie challenge konie, robimy kolejne challenge, ok?
Zajebiście.
To nasz film, najpiękniejszy film. Dobry kilka chwil tak potrzebnych mi. Czuję i widzę, że fotografie, które robił dziadek mój, pamiętają czasy, kiedy byłaś tu, mamo. Najbardziej brak mi ciebie. Chcę, byś przeczytała list, który piszę ci. I już kolejny.
Elwód. Dwa złote. Czy twoje uszy to radary, które namierzają wszystkie dwunastolatki w okolicy?
Dzięki tobie, dzięki tobie umiem żyć, umiem śnić, umiem kochać i wybaczyć, więc wybaczę ci, że cię nie ma dziś przy mnie, bo mam anioła, co jest taki jak ty, jest taki jak ty. Czy w ogóle wiesz, jak na ziemi jest, odkąd nie
Wiesz, w wieku dwunastu lat straciłem mamę. Śmiej się, frajerze. Kiedyś też stracisz mamę. Wysyłajcie, kochani, na kolejne challenge. Czekam na jakieś kolejne challenge. Nie to, że zapraszacie do jakiegoś frajera, do jakiegoś fra... nic nie wartego śmiecia.